Pismo Święte mówi, bądź mądry, nie dobry, bo dobry to nieraz naiwny. My musimy być mądrzy, musimy być sprytni. I ta gołębica w nas musi być i tę przebiegłość w nasza.
Gdzie ucieknie 13-letnie dziecko w samochodzie z 33-letnim księdzem na środku pola?
Dlaczego ksiądz biskup milczy? Czy to nie jest tak, że biskup powinien dbać o bezpieczeństwo najmłodszych w swojej diecezji? Co oznacza milczenie biskupa w takiej sytuacji?
Bardzo wam dziękuję, że jesteście w tych naprawdę dla nas trudnych dniach razem.
Gdzie jest moja rewolucja? Czy mam czekać nią do jutra?
Mam teraz okazję, żeby podziękować swoim dawnym nauczycielom, szczególnie mojej pani od biologii.
Nazywała się Zuzanna Gliksman, miała 70 parę lat, była emerytowaną nauczycielką języka polskiego w liceum Fryca Modrzewskiego.
Czy napiszą jeszcze słowa, gdzie duchowa jest odnowa?
I znowu wiosna, wiosna,
Ona będzie zajebista do tego. Ona to powinna powiedzieć. Marta Lempart! Marta Lempart! Ja będę mówił o rachunku dla rządu za samorządy. I Krzysiek wtedy podprowadzi edukację i później ja wrócę do pedofilii w ogóle. Co my robimy? I żebyś ty o tej pedofilii we Wrocławiu.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że przyjechał do nas nasz szef z Warszawy, szczególny prezent proszę pokazać. To jest tort z Pampersu. Do roty.
Szanowni Państwo, to już jest ten moment. Przybył do nas premier Jarosław Kaczyński.
To się nieczęsto w historii zdarza, żeby w ciągu 4 lat można było tyle zrobić. To nam się udało.
Kocham PiS ponad wszystko, żeby od początku jestem z PiS-em i do końca chyba mego życia będę z PiS-em. Bo ja tutaj jeszcze dla proboszcza mam chorągieweczki jeszcze wzięte, muszę proboszczowi dać naszemu, bo on też jest za PiS-em. Jego siostra Mirka też jest za PiS-em. A jak ja widzę schetynę i te łapy wyciągają i te wybielone zęby.
Obok byłem przy prezesie, ale nawet go nie dotykałem, bo każdy go chciał dotknąć, przywitać się, pocałować i po prostu nie chciałem go męczyć.
No to pani do nas przyjechała. Tak. Jest pani gościem na naszym terenie, rozumie to pani?
Czy las jest pana?
W mordę nastrzelać, zgwałcić, kurwa i kurwa więcej na polowanie.
Rowerem przez las.
Tak, na polowanie więcej mi nie przyjechała.
Żebyś tryfla na chuj złapał.
Tak.
A to ty szedłeś obok mnie?
Kołkiem, kurwa.
Niech święty Hubert spojrzy dziś na was przychylnym okiem.
Z pozdrowieniami dla ekologów.
Trzeba z gwinta pić, nie da rady.
Co tu jeszcze mam?
Tradycja schodzi na psy. Pierwsze polowanie, z którego trzeźwy wracam.
Współczujemy ci bardzo.